Zadanie 17, strona 52. O ile procent liczba x jest większa od liczby y? O ile procent liczba y jest mniejsza od liczby x? Czyli mamy tak, x równe 32, a y równe 20. No to x podzielone przez y to jest 32 podzielone przez 20, czyli możemy to przemnożyć przez 5, 160 setnych. 160 setnych to jest 160%. To znaczy, że jest większa o 60%. No to teraz y podzielone przez x, czyli 20 32. 20 32, 20 32 to inaczej 0,625, czyli 62,5%. O ile jest mniejsze? Mniej o 37,5%, czyli o to, co brakuje do 100%. No jak tak dobrze poszło, to lecimy z podpunktem B. Wiemy, że x to 60, a y to 48. Czyli x podzielony przez y to będzie 60 48. No to można przez 12 na przykład podzielić, czyli będzie 4 i 5. 5 czwartych to jest 1,25, czyli 125%. O ile więcej? O 25%. No to y podzielone przez x to 48 sześćdziesiątych i znów przez 12 dzielimy licznik i mianownik. 5 czwartych, czyli 0,8, czyli 80%. O ile mniej? O to, co brakuje do setki, czyli o 20% mniej. No i kolejne zadanie, czy podpunkt C. X to 8, Y to 6. Jeżeli x to 8, a y to 6, to x ósmych to jest 8 szóstych albo 4 trzecie. 4 trzecie to jest 1,3 w okresie, czyli 1 i 1 trzecia, a 1 i 1 trzecia to 133 i 1 trzecia procenta. Czyli o ile więcej niż 100?
o 33,1% wyżej. A y podzielone przez x to 6 ósmych, czyli 3 czwarte, a 3 czwarte to 75 setnych, czyli 75%. 75% to jest o ile mniej? To jest o 25% mniej, czyli 25% brakuje do setki. No i dalej mamy D, x równe 2,4, y równe 0,6, czyli x przez y to 2,4 przez 0,6 to 4, a 4 to 400%. O ile to jest więcej? To jest o 300 więcej niż 100. No to w drugą stronę y przez x, czyli 0,6 na 2,4 to jest 1 czwarta, a 1 czwarta to 25%. O ile to jest mniej? O 75, które brakuje do 100. Dalej mamy podpunkt E. W podpunkcie E mamy x równy 22, y równy 4,4. To znaczy, że x podzielony przez y to 22 przez 4,4. Gdyby to były 22 44, to mielibyśmy 0,5. Jak tu przesunięte jest, to jest po prostu 5. 5 to jest 500%, czyli o ile więcej? O 400% ponad 100. I w drugą stronę 4, 4 przez 22 to jest 1 piąta, czyli 20%. O ile to jest mniej? To jest mniej o 80%. No i ostatni podpunkt, podpunkt F. X to 80, a Y to 25. To x przez Y to 80 25. 80 25 to są dwie całe, czyli 50, 3 całe, 3 i 5, 3 i 5 25, czyli 3 i 1 piąta, czyli 320%. A 300 można było na 100 zamienić, tak? Tutaj, czy w tym momencie nawet przez 4 to było 320 setnych. I teraz o ile to jest więcej? O 220% więcej. Czyli schematycznie więcej w górę, mniej w dół, nie? No i w drugą stronę 25 osiemdziesiątych. Możemy powiedzieć, że 25 osiemdziesiątych to jest po podzieleniu 0,3125 dziesięciotysięcznych, czyli 31,25%. Ile brakuje? Brakuje 68,75% do 100. No i to jest koniec zadania. Trochę dłuższe, ale sporo przykładów było.